Rodzice ciągle o niej mówią, w szkole ciągle o niej mówią, a to od niej zależy twoja przyszłość. Matura. Przygotuj się na to, że będą cię straszyć maturą. A być może już zaczęli. Im bliżej maja, tym więcej stresu. Co będzie, jak jej nie zdasz? Tu rodzice będą zawiedzeni, zmarnujesz swoją szansę na przyszłość, nie pójdziesz dalej ze swoimi przyjaciółmi. Stop. Przestańmy. Powoli. Jeżeli stresujesz się maturą, to absolutnie masz ku temu powód. Ja sam pisałem maturę w dwa tysiące dwudziestym drugim, więc wiem, jak może to na ciebie wpływać. Presja rodziców, nauczycieli, znajomych. Szczególnie jeśli ci nie idzie w szkole. Może myślisz, że nie ma już dla ciebie szans. Da się obejść to wszystko i zdać maturę nawet ze słabymi wynikami w szkole. Pokażę ci, jak to zrobić. Posłuchaj. Problem nie jest w tobie, tylko w beznadziejnej metodzie nauki, którą stosujesz. Nauka jest więc dla ciebie trudna, złośliwa, nie przynosząca efektów i masz już w głowie zakorzeniony mechanizm. Nauka równa się zło. Ale czy jak poznajesz nowy sport, czy jak uczysz się grać na nowym instrumencie, przeczytasz nową książkę, to czy nauka też jest wtedy zła? Nie. Więc poprawmy się. Bezowocna nauka równa się zło. Dlatego pokażę Ci, jak sprawić, że nawet ta nauka matematyki będzie dawała taką satysfakcję, jak nauka pierwszego poprawnego salta w tył. Koniec z wylewaniem łez na kartkę. Zapraszam do krainy kursu Ezmatura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Podstawa i po raz pierwszy w tym roku rozszerzenie. Każdy film w kursie wykonałem w taki sposób, aby każdy nowy termin łączył się jakoś ze starym. W matematyce wszystko ma swoją przyczynę, więc pokażę Ci, jak przejść z dodawania do znajdowania minimum lokalnego funkcji. Ale samymi filmami się nie nauczysz. Nieważne ile ich obejrzysz, dziesięć razy szybciej uczysz się, samodzielnie wykonując zadania. Dlatego też przygotowałem kilkaset zadań maturalnych, ale nie w formie nudnych P D F-ów. Listy zadań są interaktywne i każde wysłane przez ciebie zadanie zostanie sprawdzone przez osobę z naszego teamu, która maturę zdała z bardzo wysokim wynikiem. Otrzymasz także porady dotyczące tego, nad czym możesz bardziej popracować, więc z pomocą sprawdzającego przy kolejnym odesłaniu listy statystycznie uzyskasz znacznie lepszy wynik, a co najważniejsze, nauczysz się i zapamiętasz na bardzo długo. W taki sposób będziesz czuć postęp z każdą minutą spędzoną w kursie i oczywiście w trakcie nauki i tak pojawią się jakieś wątpliwości, ale ja nie zostawię cię z pytaniami bez odpowiedzi. Dlatego otrzymasz dostęp do prywatnego serwera Discord, na którym rozmawiamy z kursantami, wspólnie się uczymy i odpowiadamy na każde pytanie. Cały czas więc będziemy się tobą opiekować, żeby mieć pewność, że uzyskasz zadowalający wynik na maturze. Kurs jest zarówno dla tych, którzy lubią matematykę i chcą się w jej kierunku rozwijać, dla tych, którzy coś tam umieją i chcą po prostu nadrobić zaległości, jak i dla tych, którzy nie ogarniają kompletnie nic, a maturę i tak chcą mieć zdaną, ponieważ jeśli nie umiesz matematyki, to nie przez głupotę, a dlatego, że gubisz się w informacjach. Masz porozrzucane w głowie wszystkie tematy, przez co jak poznajesz kolejny, to nie wiesz, gdzie go podpiąć. Dlatego musimy pozbyć się tego bałaganu z głowy i nauczyć się matematyki od początku.
I wtedy każda nowa informacja będzie wynikała z tego, co już znasz. Zdradzę ci sekret. Jeśli naprawdę uczysz się matematyki, to rzadko kiedy poznajesz coś nowego. Zazwyczaj używasz tego, co już umiesz, tylko zapisanego w innej formie. Z tego powodu pierwszy temat w kursie Ezmatura to dosłownie dodawanie. Dlatego, że chcę ci zbudować wizję matematyki na nowo. Zeszłoroczne edycje kursów Ezmatura i Fast Matura cieszyły się ogromnym zadowoleniem odbiorców, a w tym roku do kursów wprowadziliśmy jeszcze więcej nowych funkcjonalności i sprawiliśmy, że system jest jeszcze bardziej przyjazny dla użytkownika. Jeśli ogląda to jakiś zadowolony kursant z zeszłych lat, no to zachęcam do podzielenia się opinią w komentarzu. Jeśli jakiś niezadowolony, to tym bardziej, bo będę wiedział, co poprawić. Premiera kursów odbędzie się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dowiedz się więcej na stronie ezkursy kropka p l, a także bądź na bieżąco z nowymi informacjami. Zapraszam na Instagram ezmatma. Tam też możesz się ze mną skontaktować, jeśli masz jakieś pytania lub wątpliwości. Szkoda twojego zdrowia na stres i czasu na bezowocną naukę. Pokażę ci, że do matury możesz nauczyć się szybko i skutecznie, przy tym zachowując pełny spokój.